Szukasz pomysłu na pracę? Chcesz kontynuować naukę po maturze? Zastanawiasz się, jak zwiększyć swoje szanse na rynku pracy? Odpowiedzią zawsze jest Państwowa Wyższa Szkoła Zawodowa imienia Jana Grodka w Sanoku. Nowocześnie, indywidualnie, z doświadczeniem, praktycznie, przyszłościowo, solidnie, tanio, aktywnie, europejsko i pozytywnie. Oto dziesięć powodów, dla których powinieneś wybrać naszą ofertę. Zainwestuj w swoją przyszłość i rozwój. Dołącz do tych, którzy wybrali wysoki poziom kształcenia zapewniony przez doświadczoną kadrę i wykładowców z najlepszych ośrodków akademickich. Proponujemy bardzo atrakcyjny system stypendialny dla studentów osiągających najlepsze wyniki w nauce, ale także przyznawane za osiągnięcia artystyczne i sportowe. Wybierz coś dla siebie z naszej szerokiej i przekrojowej oferty kierunków i specjalności. Edukacja artystyczna w zakresie sztuki muzycznej. Filologia polska. Kulturoznawstwo. Mechanika i budowa maszyn. Mechatronika. Pedagogika. Pielęgniarstwo. Praca socjalna. Ratownictwo medyczne. Rolnictwo. Państwowa Wyższa Szkoła Zawodowa imienia Jana Grodka w Sanoku.
Tu warto studiować. Zapraszamy do Sanoka.
Nie otworzymy za ciebie drzwi do przyszłości, ale damy ci do nich klucze.